Bracia i siostry, witajcie w darze nowego dnia, który rozkwita przed nami niczym świeża rosa na porannych liściach. Każdy wschód słońca przynosi nam nową szansę, nową nadzieję i nowe możliwości, byśmy mogli kroczyć ścieżką dobra i miłości. Niech ten dzień będzie dla Was błogosławiony. Niech Wasze serca wypełni spokój, a umysły jasność myśli. Niech każde Wasze spotkanie z drugim człowiekiem będzie okazją do dzielenia się życzliwością i zrozumieniem. Niech światło tego poranka rozproszy wszelkie cienie zwątpienia i lęku. Niech da Wam siłę do pokonywania trudności i mądrość do podejmowania właściwych decyzji. Pamiętajcie, że każdy z Was nosi w sobie iskrę dobra, która może rozświetlić drogę nie tylko Wam, ale i tym, których spotykacie. Idźcie więc w pokoju przez ten dzień, z otwartymi sercami i gotowością do czynienia dobra. Niech wasze kroki będą pewne, wasze słowa pełne łagodności, a wasze czyny nacechowane miłością bliźniego. Niech Bóg, który jest światłością i pokojem, rozjaśni Twoje serce i prowadzi Twoje kroki. Niech Chrystus będzie Twoją siłą w każdej chwili, Twoją radością w trudzie, Twoim schronieniem w niepewności. Niech Duch Święty napełnia Cię mądrością i spokojem, aby Twoje słowa i czyny niosły dobro i miłość. Niech Maryja, Matka Pocieszenia, otacza Cię płaszczem troski, a Anioł Stróż czuwa nad każdym Twoim krokiem. Idź w pokoju i ufności, bo Pan jest z Tobą dziś i na zawsze. Amen.
Boże, chroń mnie przez cały dzień, od świtu, gdy oczy otwieram, do nocy, gdy sen mnie ogarnia. Twoja obecność niech będzie moją tarczą. Boże, chroń mnie przez cały dzień, od świtu do nocy. Niech miłość Twoja gości w moim sercu, jak ciepłe światło w ciemnym pokoju, jak spokojny oddech w chwilach niepokoju, wypełniając każdą pustkę, każdą szczelinę. Boże, chroń mnie przez cały dzień. Niech miłość Twoja gości w moim sercu. Boże, chroń. Boże, chroń mnie przez cały dzień. Niech miłość Twoja gości w moim sercu. Boże, chroń.